Dzień dobry. Dzisiaj zadanie serii na dowodzenie. A mianowicie brzmi ono następująco. Wykaż, że liczba cztery do dwa tysiące siedemnastej plus cztery do dwa tysiące osiemnastej plus cztery do dwa tysiące dziewiętnastej plus cztery do dwa tysiące dwudziestej jest podzielna przez siedemnaście. Musimy to udowodnić coś takiego. Jest to zadanie z serii yy, na dowody. Jednocześnie jest to zadanie na potęgi. Żeby wykazać jakąkolwiek liczbę, że jest ona podzielna przez jakąś inną, należy skupić się na tym, że dana liczba, którą mamy udowodnić, czy jest przez jakąś podzielna, musi być przedstawiona w rozkładzie jako iloczyn danej liczby i liczby dowolnej. O co chodzi? Jeżeli mamy liczbę podzielną mieć przez siedemnaście, to taka liczba musi być rozłożona w ten sposób, że ma być przedstawiona jako iloczyn jakiejś liczby siedemnaście, przy którym mnożymy, i dowolnej liczby. W związku z tym, jeżeli podzielimy taką liczbę przez siedemnaście, to jesteśmy pewni, że ona jest podzielna przez tą liczbę, dlatego że to się po prostu skróci i będziemy mieć wynik całkowity. Dlatego strategia tego zadania polega na, będzie polegać na tym, aby daną liczbę właśnie przedstawić za pomocą, rozłożyć tak, żeby jednym z tych iloczynów był liczbą siedemnaście. Czyli przedstawimy tą sumę jako iloczyn dwóch liczb, z której jedna będzie siedemnastką. A jak do tego doprowadzić? Zauważmy, że wszystkie te liczby to jest suma potęg cztery. I jest w wykładnikach są kolejne liczby dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia. Proponuję skupić się na tym, że każda z tych liczb zawiera w sobie tą najmniejszą potęgę, czyli cztery do dwa tysiące siedemnaście. A jaki sposób? Ano mianowicie, przypiszmy sobie liczbę pierwszą, a drugą rozłóżmy sobie, korzystając z faktu, że iloczyn dwóch potęg o tej samej podstawie to jest suma wykładników. Ja już tu poszedłem o krok dalej. Zapisałem to jako cztery do potęgi pierwszej razy cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej. Choć mógłbym to napisać W taki sposób. Ale ja już poszedłem o krok dalej, rozłożyłem, zapisałem to w postaci iloczynu. Jest takie prawo na podziałania na potęgach, że iloczyn dwóch potęg o tych samych podstawach to jest ta potęga o tej podstawie składająca się z sumy wykładników tych dwóch potęg. Zróbmy tak samo i z tą potęgą cztery do dwa tysiące dziewiętnaście. Tylko wtedy będzie to wyglądać w ten sposób. cztery do drugiej razy cztery do dwa tysiące siedemnaście i analogicznie będzie cztery do trzeciej razy cztery do dwa tysiące siedemnaście rozłożona potęga cztery do dwa tysiące dwudziestej drugiej. Teraz mamy w każdych tych iloczynach wspólny czynnik, z którym co możemy zrobić? Kolejne yy, działanie na algebraiczne. Wyciągnąć wszystko, ten wspólny czynnik przed nawias. Będziemy mieć cztery do dwa tysiące siedemnastej. Tu zostanie nam jedynka. Tu zostanie nam cztery do pierwszej, czyli po prostu cztery. Tu zostanie cztery do drugiej. Możemy sobie napisać, że to jest szesnaście i plus cztery do trzeciej, czyli to będzie sześćdziesiąt cztery. Jesteśmy już o krok dalej, bliżej rozwiązania. Dalej jednak nie widać, że ta liczba jest podzielna przez siedemnaście. No to dodajmy sobie te wszystkie w nawiasie, te wszystkie e, liczby. cztery plus sześć to jest dwadzieścia, a może inaczej, szesnaście plus sześćdziesiąt cztery to jest, łatwiej się dodaje osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć. I dalej nie widać, że ta liczba jest podzielna przez siedemnaście, ale roz-, rozkładając już na czynniki pierwsze tą liczbę, będziemy w stanie to wykazać. Na pewno osiemdziesiąt pięć na pewno dzieli się przez pięć, bo na końcu mamy piątkę. I teraz już osiemdziesiąt pięć po podzieleniu przez pięć, gdybyśmy to podzielili metodą pisemną albo na kalkulatorze nawet, jeżeli byłoby to dozwolone, możemy napisać, że osiemdziesiąt pięć w rozkładzie to jest pięć razy siedemnaście. A więc mamy cztery do dwa tysiące siedemnaście razy pięć i razy siedemnaście. W tym stanie jesteśmy już w stanie udowodnić, że dana liczba jest podzielna przez siedemnaście, ponieważ mamy w postaci iloczynowej i jednym z tych iloczynów jest siedemnastka, którą podzieli, podzieliliśmy przez siedemnaście, to wtedy nam się to skróci. W ten sposób udowodniliśmy fakt, że ta liczba jest rzeczywiście podzielna przez siedemnaście. Dziękuję, do zobaczenia.